Don't need to play no games. So what you say? I quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche.
Hej, z tej strony Anastazja, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do spędzenia ze mną aktywnego dnia podczas wakacji. Pokażę Wam dokładniej, jak wyglądają moje treningi, jakie partie mięśni ćwiczę danego dnia. Polecę Wam też różne moje ulubione trenerki na YouTubie, z którymi najczęściej ćwiczę, bo zawsze dużo osób mnie o to pyta na TikToku czy Instagramie. No i też pokażę Wam, co pysznego jem w ciągu dnia, żeby mieć energię na takie aktywne dni. Także koniecznie zostańcie ze mną do końca, a ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama oraz TikToka. Jest właśnie po siódmej, ja dzisiaj obudziłam się jakoś o wpół do siódmej i w sumie przez cały czas czytałam książkę, bo jakoś nie mogłam już spać. Ale powiem Wam, że i tak dzisiaj się naprawdę wyspałam, ale zaraz sprawdzimy dokładne dane mojego snu, bo ostatnio zaczęłam używać takiego pierścionka od Ultrahuman. Zaraz zobaczymy sobie, jak wyglądał dzisiaj mój sen, bo wszystko mam w aplikacji. A więc dzisiaj dostałam dziewięćdziesiąt punktów za sen, ale miałam tylko dwa pełne cykle snu, co jest naprawdę za mało, bo zwykle miałam tak z cztery albo pięć. Spałam siedem godzin i pięćdziesiąt minut, więc nie tak źle, myślałam, że krócej, ale głębokiego snu miałam za mało, bo tylko czterdzieści pięć minut, jak widzicie. I tutaj możecie sobie też zobaczyć taki dokładny przebieg waszego snu. No i też oczywiście możecie tutaj zobaczyć sobie wasze tętno, więc no jest tutaj naprawdę dużo różnych funkcji, ale o tym pierścionku opowiem Wam więcej trochę później, bo teraz biorę się za moją poranną rutynę, która zawsze zaczyna się od journalingu, później pościelę łóżko, przebiorę się w strój do ćwiczeń i pójdę sobie na spacer, no i oczywiście zrobię trening.
Jestem już gotowa, tak prezentuje się mój outfit na dzisiaj. Top mam z Bershki, a spodenki z House'a. No i oczywiście bransoletki, te dwie różowe sama robiłam, a ta jest chyba z Temu albo z Shein. Mam nadzieję, że nie będzie mi w tym outficie za zimno, bo dzisiaj nie ma za bardzo pogody. Od rana jest niestety pochmurno i się ochłodziło w sumie już tak od początku tego tygodnia jest, a dzisiaj mamy piątek. Mam nadzieję, że ta pogoda się zmieni, bo w przyszłym tygodniu mam super wyjazd. Oczywiście też pojawi się z niego vlog, także wyczekujcie. No a ja teraz idę do kuchni zrobić sobie śniadanie, bo jest już w pół do dziesiątej, a na dzisiaj zaplanowałam śniadanie w bardzo takich tropikalnych smakach, bo naleśniki kokosowo-ananasowe. Tutaj nie będę Wam pokazywać dokładnego przepisu, bo będę go nagrywała na mojego Instagrama, bo teraz co piątek w wakacje, przynajmniej tak mam na razie w planach, pojawiają się różne przepisy na letnie śniadania, także lecimy do kuchni. Śniadanie już gotowe, oczywiście sobie już spróbowałam i wyszło naprawdę przepyszne. Przepis, tak jak mówiłam, jest już na moim Instagramie, także tam Was zapraszam. No a do picia oczywiście jak zawsze kawa. Ogólnie zrobiłam ją na ciepło od razu z ekspresu, ale dorzuciłam tam parę kostek lodu, bo nie lubię takiej gorącej. Jest po prostu taka letnia, bo dzisiaj nie mam jakoś ochoty na coś takiego zimnego, bo jest na dworze chłodno. Hmm, ale i tak wyszła pyszna. No więc ja teraz jem śniadanie i później biorę się za planowanie między innymi tego dnia, no i też pokażę Wam, jak planuję sobie treningi. Jeszcze zanim przejdziemy do planowania, to chciałabym Wam na początku opowiedzieć o tym pierścionku Ultrahuman Ring. Jest on idealny dla osób, które jeszcze bardziej chcą dbać o swoje zdrowie, bardziej zrozumieć swoje ciało, swój organizm. Oczywiście każdy znajdzie rozmiar idealny dla siebie, bo na początku dostajecie taki zestaw próbek, gdzie są wszystkie rozmiary i możecie sobie przymierzyć i wybrać ten, który najbardziej Wam pasuje. Jeśli chodzi o kolory, to też jest ich kilka. Ja akurat mam ten złoty. No i jak już macie swój pierścionek, to pobieracie sobie aplikację Ultrahuman i tak jak Wam już wcześniej pokazywałam, jest tutaj naprawdę mnóstwo różnych funkcji, które pomogą Wam po prostu bardziej zrozumieć swój organizm. Możecie tutaj sprawdzić poziom swojej aktywności, ile kroków zrobiliście, ile macie aktywnych minut danego dnia i aktywnych godzin. Możecie też monitorować swój stres. Ja aktualnie pokazuję mi tutaj coś, że jestem zestresowana. Nie wiem czym. No i też możecie się zrelaksować i zrobić sobie jakieś ćwiczenia oddechowe. Tutaj macie mnóstwo różnych takich do wyboru. Jeszcze coś, co bardzo mi się podoba i bardzo mi się przydaje, bo ja mam ostatnio straszne problemy ze snem i właśnie ten pierścionek pomaga mi bardziej to wszystko monitorować. No i mamy tutaj między innymi możliwość dodania kofeiny. Ja właśnie muszę dodać, bo jeszcze nie dodałam. No i po dodaniu możemy zobaczyć szczegółowo, jak będzie wyglądał ten poziom kofeiny w naszym organizmie w ciągu dnia. Więc tutaj gdzieś tak o jedenastej wieczorem już nie powinien jakoś bardzo wpłynąć na mój sen, bo będę miała tylko siedemnaście miligramów.
Także niedużo. Jak mogliście rano zauważyć, gdy szłam na spacer, to włączyłam sobie monitorowanie aktywności. Tam mierzyło mi tętno w czasie rzeczywistym. No i po skończeniu tej aktywności możecie sobie zobaczyć takie dokładniejsze dane, jaki dystans przeszliście, wasze średnie tętno, maksymalne tętno, liczba spalonych kalorii, tempo. No i później też sobie jeszcze włączyłam pilates i tutaj tak się właśnie to wszystko prezentowało. Jest tutaj też opcja idealna dla osób, które liczą makroskładniki i chcą wiedzieć, ile białka, tłuszczów i węglowodanów jedzą w ciągu dnia. Ja akurat dbam o białko, staram się, aby w każdym posiłku było go tak przynajmniej trzydzieści gramów. W dzisiejszym śniadaniu było akurat trzydzieści gramów, więc idealnie. No i tutaj możecie sobie po prostu wyszukać jedzenie, które zjedliście. Na przykład u mnie były to, dajmy na to, serek wiejski był w tych naleśnikach. Ile gramów było? U mnie było to z siedemdziesiąt gramów chyba. No i mamy już tutaj dziesięć gramów białka, także bardzo fajnie i sobie dodajemy. Jeszcze coś, co bardzo mi się podoba, to są takie dokładne informacje, jak dany produkt wpłynie na poziom glukozy we krwi. I tutaj pokazuję, że serek wiejski jest sekretem do stabilnego poziomu cukru, więc idealnie. No i jeszcze jak codziennie dodam sobie tagi. Tutaj po prostu dodajecie, co zrobiliście danego dnia, jak się czujecie. O, u mnie był dzisiaj rano akurat pilates, był też journaling, no i aktywny poranek. No więc jak widzicie, tutaj jest naprawdę mnóstwo różnych funkcji, a jeśli chcielibyście zdobyć jeszcze więcej informacji na temat tego pierścionka, to link znajdziecie w opisie, a z moim kodem pink coconut dziesięć macie dziesięć procent zniżki. Teraz przechodzimy już do planowania. Mam już ze sobą oczywiście swój notes i dużo osób właśnie pytało się mnie, jak planuję swoje dni i jak to tutaj u mnie wygląda. Więc zawsze na początku miesiąca rysuję sobie taką okładkę tematyczną, a na drugiej stronie zapisuję sobie cele, nawyki, które chciałam wprowadzić i afirmacje na ten miesiąc. No i później co tydzień zapisuję sobie tak cztery cele, które znajdują się tutaj na tej stronie, gdzie planowałam sobie miesiąc. Zapisuję sobie również, na czym chciałabym się skupić w tym tygodniu oraz nawyki, na których chciałabym się najbardziej skupić i jakąś jedną aktywność taką, która pomoże mi zadbać o siebie. No a potem już każdego dnia co rano zapisuję listę rzeczy do zrobienia, które również oczywiście muszą się zgadzać z tym, co zaplanowałam sobie na dany tydzień, aby po prostu te zadania, które sobie każdego dnia wyznaczam, doprowadzały mnie do tych celów, które sobie wcześniej wyznaczyłam. Więc tak to mniej więcej wygląda. Także musimy zaplanować sobie jeszcze dzisiejszy dzień, a dzisiaj mamy jedenasty, jest piątek. Zaczęło właśnie padać, jak słyszycie, a ja chciałam iść sobie wieczorem pobiegać. I wiem, że może się do wieczora wypogodzić, w co wątpię, ale zobaczymy. Tylko że będzie po prostu mokro na drogach polnych i będzie tam błoto, ale oczywiście pogoda nie może zepsuć mi planów i najwyżej pójdę sobie po prostu na bieżnię. Więc na pewno muszę zapisać sobie, żeby zedytować filmik na Instagrama i TikToka. Tak jak mówiłam, chcę iść pobiegać albo pójść na bieżnię. Zobaczymy, to zależy od pogody. I może zrobię sobie jeszcze też jakiś krótki trening, bo dzisiaj rano robiłam trzydzieści minut pilatesu, ale jakoś się nie zmęczyłam. Wybrałam sobie chyba trochę za łatwy filmik i po prostu mam jeszcze ochotę sobie poćwiczyć. Może zrobię jakiś trening całego ciała. Chcę też dzisiaj ugotować jakiś pyszny, taki wysokobiałkowy obiad, więc też to sobie zapiszę. No i jeszcze moim celem jest dzisiaj zrobić dziesięć tysięcy kroków. Pierścionek mi wykrył, że zrobiłam dzisiaj około pięć tysięcy kroków, no więc myślę, że raczej dobiję do tych dziesięciu tysięcy. O, jeszcze chcę dzisiaj poczytać sobie książkę i zrobić sobie lekcję angielskiego. Tak, właśnie ja w wakacje uczę się angielskiego, ale akurat to lubię i robię sobie takie lekcje sama. Mam podręcznik do zaawansowanego angielskiego, z którego robię zadania i zwykle moja taka lekcja trwa, nie wiem, tak z pół godziny, czasami godzinę. Kupiłam sobie nawet książki po angielsku, żeby też się z nich uczyć i właśnie jestem w trakcie czytania The Summer I Turned Pretty, albo też oglądam sobie filmy po angielsku i to są w sumie takie moje sposoby na naukę tego języka. No, także lista rzeczy do zrobienia na dzisiaj już gotowa, a teraz, jak mówiłam, zabieramy się za planowanie treningów i ja zawsze robię to na moim laptopie, bo planuję w ten sposób, że tworzę playlisty z danymi filmikami, z którymi chciałabym po prostu sobie poćwiczyć. Wszystko robię na YouTubie, ale jak wam mówiłam, w przyszłym tygodniu wyjeżdżam, więc nie będę sobie robiła żadnych playlist, tylko sobie rozplanuję treningi w Notion, bo mam tam taką specjalną zakładkę, którą niedawno stworzyłam i zainspiruję się jakimiś filmikami z YouTube'a. Najczęściej ćwiczę właśnie z Pamelą Reif. Ostatnio też zaczęłam z MadFit, z Lily Sabri. Jeśli chodzi o treningi całego ciała czy z ciężarkami, to moim zdaniem najlepsze ma Growing Ananas. Więc to są moje takie ulubione trenerki i też lubię robić sobie treningi HIIT z Nataszą Ocean. A jednak najczęściej jest to Pamela Reif. A i właśnie w hotelu, w którym będziemy, jest też siłownia, więc na pewno z niej sobie skorzystam. Dlatego też chcę sobie tak mniej więcej rozplanować, jakie ćwiczenia chciałabym zrobić danego dnia. Także zacznijmy od poniedziałku. W poniedziałek skupiam się na górnych partiach ciała, czyli na rękach, na brzuchu i na plecach. I o, tutaj mam zakładkę Workout Planner, więc sobie to rozpiszę. I mam już pomysł na filmik, jeden z moich ulubionych od Pameli Reif. I po prostu sobie będę tak przepisywać te ćwiczenia, które są tutaj opisane, do mojego planera na Notion. We wtorki natomiast skupiam się na dolnych partiach ciała. Idę też sobie na przykład pobiegać na bieżni albo na jakiś spacer. W środę ćwiczę mięśnie brzucha i HIIT, czyli inaczej High Intensity Interval training, chyba tak, mam nadzieję, że się nie pomyliłam. W czwartek ćwiczę siłowo, mięśnie całego ciała, a piątek pilates, idę sobie czasami na bieżnię, czy tak jak dzisiaj na spacer, chyba że mam jeszcze siłę, tak jak dzisiaj, to czasami robię sobie jeszcze taki dodatkowy trening całego ciała. A weekendy przeznaczam raczej na odpoczynek, chyba że mam ochotę, to idę sobie właśnie na bieżnię, ale wiadomo, mięśnie muszą się zregenerować i odpoczynek też jest bardzo ważny. Także ja teraz sobie to tutaj rozplanuję i zaraz do Was wracam. Treningi na przyszły tydzień już rozplanowane, piątku nie planowałam, bo wtedy akurat wracamy do domu, więc pewnie nie będzie czasu, żeby poćwiczyć. Ale jak Wam mówiłam, w poniedziałek ćwiczę górne partie ciała, we wtorek dolne, w środę mięśnie brzucha i trening HIIT i w czwartek całe ciało. Zobaczymy, czy uda mi się trzymać tego planu, bo wiadomo, jak jest jakiś wyjazd, no to mamy dużo różnych planów i nie wiem, czy się uda, ale jakby co, to mam wszystko rozplanowane. Witam się z Wami w kuchni. Józio oczywiście też ze mną przyszedł, bo właśnie jest burza i się boi. No ale teraz będziemy robić pyszny obiad, bo na dzisiaj zaplanowałam makaron pełnoziarnisty w sosie brokułowo-pomidorowym z wędzonym łososiem. Także bierzemy się za gotowanie. Jest już koło osiemnastej, ja zrobiłam już prawie wszystko z mojej listy, tylko jeszcze nie poszłam pobiegać i nie zrobiłam tych dziesięciu tysięcy kroków, także teraz przyszła pora, żeby to zrobić, więc ja się szybko przebieram i idę zrobić ten wieczorny trening.
Oh, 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 oh.
Jestem już po wieczornym treningu, zrobiłam sobie czterdziestopięciominutowy bieg na bieżni i później jeszcze taki krótki trening siłowy i naprawdę jestem już zmęczona, był to bardzo aktywny dzień, także wszystkie zadania z mojej listy rzeczy do zrobienia na ten dzień odhaczone. O, proszę bardzo, mamy dokładnie jedenaście tysięcy siedemset dwadzieścia sześć kroków, tyle pokazał mi mój pierścionek i też mi pokazuje, że powinnam już się zacząć relaksować przed snem, czyli nie powinnam już wykonywać żadnych takich ciężkich ćwiczeń. Przed chwilą właśnie skończyłam, ale mam nadzieję, że to jakoś nie wpłynie na mój sen. Nie powinnam też jeść nic takiego ciężkiego i powinnam też już powoli odłożyć telefon, bo naprawdę zauważyłam, że jak używam telefonu po dwudziestej pierwszej, to później nawet przez dwie godziny leżę w łóżku i nie mogę zasnąć, mimo tego, że jestem jakoś zmęczona, ale mój mózg nie potrafi się po prostu wyłączyć. Także Dzisiaj odkładamy, włączamy na telefonie tryb nie przeszkadzać, żeby już po prostu mi żadne powiadomienia nie przychodziły, żebym już nie zaglądała na ten telefon i idę się w końcu umyć po tym treningu, to jest chyba najlepsza część po takich intensywnych ćwiczeniach. Zrobię sobie pyszną, wysokobiałkową kolację i poczytam książkę, naprawdę mnie ostatnio wciągnęła, więc myślę, że w ten weekend ją skończę i zacznę następną. Tylko jeszcze nie wiem którą, bo mam chyba z pięć nowych, więc mam co czytać przez te wakacje. No, ale ja już się tutaj nie rozgaduję, tylko idę robić swoją wieczorną pielęgnację.
Oh, keep letting you know until we both grow old. Wow. You got me on my knees, begging you please. Uh, uh, I'm not trying to make a scene, just want you and me. Uh, uh, you belong with.
Jak widzicie, ja już jestem gotowa do spania, zrobiłam swoją wieczorną pielęgnację, zjadłam pyszną kolację, a dzisiaj zrobiłam sobie budyniową, proteinową kaszkę mannę z mnóstwem dodatków i wyszła naprawdę przepyszna. A teraz biorę się za journaling i później sobie poczytam książkę. I to już w sumie wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Po więcej vlogów zapraszam Was na mojego Instagrama oraz TikToka. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmiku.